Bardzo gorąco pozdrawiam wszystkich siostry i braci w wierze, wszystkich diecezjan, wszystkich gości, którzy przybywają do naszej diecezji bydgoskiej. Ten szczególny czas, który jest przed nami, to Triduum Paschalne, trzy święte dni, w których przeżywamy największe wydarzenia, dla nas najważniejsze na drodze wiary, bo to są dni, w których przeżywamy tajemnicę największej miłości, miłości Boga do człowieka, ale miłości, która przechodzi przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie. A więc nie ma innej drogi do tej pełnej miłości, jak droga przez krzyż. I stąd te święte dni, do których zapraszam, żeby skorzystać z tego piękna liturgii, tej bogactwa znaków, które ta liturgia posiada. I przez te znaki nas przeprowadza do źródła miłości, do doświadczenia Boga, który jest miłością, doświadczenia tej miłości, która się do końca ofiarowała. Ale zaczynamy od mszy świętej Wieczerzy Pańskiej, czyli od tego, co jest dla nas fundamentalnym źródłem życia i codziennym sakramentem, czyli Eucharystia. A żeby była Eucharystia, potrzebny jest sakrament kapłaństwa, a więc ci, którzy sprawują Eucharystię i przez to, że sprawują Eucharystię, dają nam dostęp do źródła życia, czyli możemy karmić się samym Chrystusem. I to jest Wielki Czwartek i potem przejście do tego opuszczenia Pana Jezusa, zostaje sam, do tej ciemnicy, która <clears throat> przygotowuje nas na to, co jest szczytem poświadczenia słów, jakie wypowiadamy, słowa miłość, czyli do ofiary krzyżowej. I rzeczywiście idziemy wtedy pod krzyż. Wtedy jest ta adoracja krzyża, to jest wtulenie się w krzyż, to jest takie zjednoczenie się też z ofiarą Jezusa Chrystusa. To jest takie, powiem, fizyczne też doświadczenie wielkości tej miłości. Więc piękna liturgia. Liturgia, w której centrum jest krzyż, ale liturgia, która przypomina nam mękę Pana Jezusa, czyli też nie tylko patrzymy na krzyż, ale słyszymy to, czego dokonał Pan Jezus przez to, że słuchamy Ewangelii o męce Pana Jezusa. Ale też w tej liturgii jest otwarcie serca.
Bo jeśli doświadczyliśmy dobroci Pana Boga, to myślimy o innych osobach, które chcemy, żeby doświadczyły tej dobroci Boga i dlatego są wezwania modlitewne też. I kończymy, no właśnie, nie ma w tym dniu mszy świętej, ale nie jesteśmy pozbawieni tego pokarmu, jakim jest Eucharystia, bo możemy przyjąć Komunię Świętą, a więc nakarmić się Chrystusem. I to dodaje nam otuchy i to daje nam siłę, żeby wejść w kolejny dzień Triduum Paschalnego, czyli w szczyt liturgii mówimy, liturgia liturgii, tak to trzeba podkreślić, liturgia Wigilii Paschalnej, czyli przejście ze śmierci do życia razem z Chrystusem. I tutaj bogactwo tej liturgii. Nie tylko chodzi o to, że ona trwa długo, ale jest tak piękna i najważniejsza w roku, że powinniśmy wszyscy chrześcijanie w niej uczestniczyć, przeżyć ją, żeby przez ten znak, no właśnie znak i ognia, znak i wody, i znak, czyli ołtarza, ołtarza i słowa, i ołtarza Eucharystii, wejść na drogę zmartwychwstania. Więc zapraszam bardzo do otwarcia serca i do odważnego wejścia też w przeżywanie tej liturgii. Radujemy się, że już nie musimy online, nie musimy się bać pandemii, że mamy otwarte kościoły, możemy wejść fizycznie całym sobą w przeżywanie tej liturgii. To jest dodatkowa radość, że nie trzeba już się lękać i wracamy do przeżywania Triduum Paschalnego już, że tak powiem, w pełnej obfitości znaków całej liturgii, ale też obecności. Bądźcie pozdrowieni i czujcie się zaproszeni.